Któż z nas na wspomnienie tego pamiętnego wieczoru 16 października nie odczuwa głębokiej duchowej radości i wzruszenia? Habemus Papam. Pamiętamy, jak z okazji dziesięciolecia pontyfikatu na spotkaniu z Polakami w Rzymie Jan Paweł II wspomniał, jak wielką rolę w tym momencie jego życia odegrał kardynał Stefan Wyszyński, który zachęcał go do tego, by przyjął ten trudny wybór. O wielkiej nadziei świadczyły także słowa pierwszej homilii Jana Pawła II podczas mszy świętej inaugurującej jego pontyfikat. Kiedy, tak mówi w Przekroczyć próg nadziei, kiedy w dniu 20 października 1978 roku wypowiadałem na placu Świętego Piotra słowa „nie lękajcie się”, nie mogłem w całej pełni zdawać sobie sprawy z tego, jak daleko mnie i cały Kościół te słowa poprowadzą. To, co w nich było zawarte, pochodziło bardziej, a nawet wyłącznie od Ducha Świętego. Z jaką nadzieją i mocą wypowiadał Jan Paweł II jeden rok później słowa psalmu na Placu Zwycięstwa w Warszawie. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. I odnowił. I wciąż odnawia. W pamiętnym roku 89, kiedy runął mur berliński i zaczął upadać system komunistyczny, który przez długie dziesięciolecia zniewalał narody. Kierując te osobiste zaproszenia do każdego człowieka, Jan Paweł II świadomy był rozlicznych zniewoleń i trudności, które nie pozwalają wielu ludziom uczynić tego odważnego kroku. Papież jest wobec nich cierpliwy, wyrozumiały i dobry. Na kartach książki Przekroczyć próg nadziei okazuje się on mistrzem dialogu, dialogu niezwykle trudnego. Jan Paweł II nikogo nie potępia, ale też i nie przemilcza prawdy o Bogu i człowieku, który nie boi się oskarżać Pana Boga i go osądzać. I tutaj jest potrzebna taka osobista dygresja, którą wypowiem. Jakże wobec tych słów papieża z jego własnej książki, jakże żałośnie dzisiaj w naszej prasie, polskiej prasie, brzmią te wszystkie słowa, które są pisane, a potem dyskutowane w różnych kontekstach Że skończył się Bogu dzięki ten pontyfikat umizgiwania się do świata, tak się próbuje świata liberalnego czytaj, tak się interpretuje to rzeczowe, głębokie otwarcie człowieka, papieża na świat i równocześnie próbuje się zdezawuować ten czas Jana Pawła II w imię jakichś przedrozumień i przedzałożeń, które sobie autorzy tego typu tekstów stawiają, konkludując w sposób zupełnie niepoważny i banalizujący problem, mianowicie skończył się pontyfikat kremówek, a zaczął się nowy. Więc kiedy papież mówi o sobie po kilkunastu latach swojego pontyfikatu i wyjawia ten swój zamiar, jakim jest Kościół wobec współczesnego świata, to te dwie rzeczy jakby się rozchodzą i rozmijają od początku. I wreszcie nadzieja w życiu papieża przy samym trudnym końcu jego pontyfikatu, kiedy przyszedł krzyż. Ostateczna wymowa Wielkiego Piątku jest taka. Człowieka, który sądzi Boga, który każe mu się usprawiedliwić przed Twoim trybunałem, pomyśl o sobie, czy to nie Ty jesteś odpowiedzialny za śmierć tego skazańca. Czy sąd nad Bogiem nie jest ostatecznie sądem nad sobą samym? Czy ten sąd i ten wyrok, krzyż, a potem zmartwychwstanie nie pozostanie dla Ciebie jedyną drogą zbawienia, jedyną drogą nadziei?